Nie masz nic przeciwko, jeśli będę pierwsza?
Okay.
Jasne, że nie. Okej, zobaczmy. Wow, to moje ulubione udka z K F C. Ach, co za zapach. Po prostu kocham świeżego kurczaka. Ej, masz własne jedzenie. Zgadza się. Ja też mam K F C. Jestem taka podekscytowana. W środku jest czekolada. To istne szaleństwo. Mmm, jakie dobre. Nie mogę się zatrzymać. Jesz z takim apetytem. Ja też chcę. No to na co czekasz? Rzeczywiście, już nie mogę się doczekać tego niesamowitego smaku. Jaka chrupiąca skórka. Super. Ojej, zupełnie zapomniałam. Trzeba dodać troszkę keczupu. Z keczupem będzie smakować o wiele lepiej. Ej, nie rzucaj we mnie tymi kośćmi. Przepraszam, ale nie słyszę, co tam mówisz. To jest takie pyszne. Nie mogę się zatrzymać. To jest coś. Super, jestem zachwycona. A oto i nowa para. Mm. O, mamusiu, mówiłam ci, żebyś przestała we mnie rzucać. Przepraszam, to był wypadek. No ile razy można? Dosyć tego. Sama się o to prosiłaś. To jest wojna. Żołnierz jest gotowy do bitwy. Zaraz poczujesz moją moc. Przyjmij kulkę! Ach, tak? Ha, trafiony, zatopiony, wspaniale! Chcesz wojnę? No to będziesz miała wojnę. Jesteś taka zabawna! A masz! Ej, co powiesz na to? Proszę bardzo, i jeszcze, i jeszcze, łap! O, wow, to jest pyszne! Ha, wygląda na to, że wygrałam. Chyba śnisz. Co? Daj spokój. Obydwie jesteśmy takie zabawne. Przyszła mi do głowy niesamowita myśl. Chyba moje wiaderko też jest jadalne. Pachnie tak słodko. Mmm, miałam rację. To jadalny papier. Smakuje mi. Daj mi spróbować. To zabawne, ale to jest naprawdę dobre. Daj jeszcze.
Let's go!
Hurra! Co to za zapach? Myślę, że pochodzi spod twojego klosza. Co? To prawdziwa kupa? Co za smród! Jakiś koszmar! Zabierz to stąd szybko! Już, już, zaraz! To chyba zwykły papier toaletowy. Oderwę kawałek. Odwagi, dasz radę! O rany, zaraz zwymiotuję! Fuj! Tylko nie we mnie! Uf, już po wszystkim. O rany, zupełnie zapomniałam, że papier był brudny. Nie widzieliście tego. Boję się otworzyć. O nie, to też kupa? To dziwne, ale w ogóle nie śmierdzi. Chyba jest zrobiona z czekolady. Muszę spróbować. Mmm, ta czekolada jest pyszna. A z czego jest zrobiony mój papier toaletowy? Może też jest jadalny? To mastyks!
Hurra! Mam ciasto! Jest przepyszne!
Mm.
Może się ze mną podzielisz? Please. Nie tym razem. Nie, to nie. Sama chcę się tym najeść. To takie fajne. Ale jesteś zachłanna. Mam pomysł. Zrobię jej mały żarcik. Owinę się papierem toaletowym jak prawdziwa mumia i ją przestraszę. To jest wspaniałe. Ej! No co znowu? Aj, to mumia, pomocy! A, co za ubaw. Mój dowcip się udał. To był niezły pomysł. Póki sobie odpoczywa, to ja spróbuję jej tortu. Mówiła, że jest pyszny. Mm, rzeczywiście. Jest bardzo smaczny. Chcesz być pierwsza? To otwieraj szybko. Ojej, uwielbiam rolki, ale mam szczęście. Zobacz, co ty masz. Dobra, też jestem tego ciekawa. Ekstra, ja też mam rolki. Dobrze, że są tu pałeczki. Jedzenie nimi jest o wiele przyjemniejsze. Najpierw trzeba zanurzyć rolki w sosie sojowym. Ach, już mi ślinka cieknie. Mmm, to jest takie dobre. Ale czegoś tu brakuje. Wiem, mam w torebce niesamowitą różową posypkę. Sprawi, że to danie będzie piękne i spektakularne, tak jak ja. Możesz mi życzyć smacznego. Ojej.
Mm.
Wielkie mi rzeczy. Nasza ślicznotka ma różowe pałeczki z błyskotkami, a moje są po prostu czarne. Nie szkodzi, chociaż mogłaby mnie nauczyć, jak się ich używa. Może tak? A może tak? No co jest? To nie powinno być takie trudne. To jest do bani. Nie umiesz jeść pałeczkami? Co za ofiara. No i co z tego? Będę jeść rękami. Tak jest łatwiej i szybciej. O, sos czekoladowy, to są słodkie rolki, super! Rewelka! Są lepsze niż zwykłe. Trzeba polać wszystko czekoladą. Będzie o wiele smaczniej. Chodźcie tutaj, moje słodziaczki!
Mm.
Przybij piątkę. Brawo, zaczynaj! To jest bomba! Ratuj się kto może! Trzymaj! O nie! Pomocy! Co robić? Musimy to jakoś rozbroić. O kurczę, nie chcę się wyłączyć. Ubrudziłam sobie palec. To dziwne. Wygląda jak czekolada. Boję się, ale spróbuję. Wow! To jest tort! O rany, co za szczęście! Co ty robisz? Ona je bombę! Wow, to jest niesamowite ciasto. Uwielbiam czekoladowe nadzienie.
To jest tort, a już się bałam. Nieźle. To jest pyszne. Tak bardzo mi smakuje. Kto by pomyślał, że to jest takie dobre? Właśnie widzę. Nawet zegar jest jadalny. Jest taki miękki i delikatny, po prostu rozpływa się w ustach. Co za przysmak. Super, ale obawiam się, że to oznacza, że pod moją pokrywką mamy prawdziwą bombę. O, mamo! Aj, zrób coś! Trzeba ją natychmiast rozbroić. Dobra, uspokój się. Muszę się wziąć w garść. Już to przerabialiśmy. Trzeba przeciąć przewód, wtedy bomba przestanie działać. Tak właśnie zrobię. Świetne nożyczki. Ej, koleżanko, gdzie jesteś? Pod stołem. To świetny pomysł, pospieszmy się, bo wybuchnie i zginiemy. Dobra, weź się w garść, dasz radę. Ręce mi się trzęsą, który przewód przeciąć? Jeśli się pomylę, wybuchniemy. Nożyczki nie tną. Daj mi to. Okej. Kurczę, one naprawdę nie tną. Co robić? Kończy nam się czas. Ej, nie mdlej mi tutaj! Obudź się! Gdzie ja jestem? Musimy pilnie rozbroić bombę. A dobra, przykryję ją pokrywką i usiądę na niej. Może tak powstrzymam eksplozję. O, mamusiu, co się dzieje? Wszystko w porządku? A, ja lecę! Ratunku! O nie! To było mocne. Czy ty żyjesz? Myślę, że tak. To była niezła bomba, ale się wystraszyłam. Całe ciało mnie boli. Świetnie ci poszło. Znowu chcę być pierwsza. Nie, teraz ja. Niech los zdecyduje, dobra? Okej. Wygrałam. Zobaczmy, co mam. Wow, to hot dogi. Co za szczęście. Jesteś zazdrosna? Poleję je keczupem i zrobię sobie prawdziwą ucztę. Ej, dlaczego on się nie leje? Co się stało? Przycisnę mocniej. Aj! <laughs> To przezabawne. To nie jest śmieszne. Zaraz wytrę twarz i wszystko będzie okej. Hurra! Mamy to! Jak to ładnie pachnie. Daj mi trochę. Jeszcze czego, chyba śnisz. Sama zjem moje hot dogi. Mmm, to jest takie dobre. Ja też jestem głodna. Może nie zauważy, jeśli po cichu wezmę jednego. Nie ma mowy. Dobra, rozgryzłaś mnie. Nie martw się, nikomu cię nie oddam. Am, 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 am. Jak ona to zrobiła? To jakieś szaleństwo. Niezła prędkość. Ucz się, dziewczynko. Chcesz zobaczyć kolejną sztuczkę? Zobacz, co potrafię.
No to już przesada. Gdzie twoje maniery? Daj spokój, przepraszam. Ty też możesz już jeść. O, moje hot dogi wyglądają pysznie. Już zgaduję, z czego są zrobione. Oczywiście z ciasta czekoladowego. Polałam je sosem czekoladowym i będę się nimi delektować. Czekolada tak pięknie spływa. Mmm, to takie słodziutkie. Muszę tego spróbować. Niesamowite, smakuje mi. Rewelka. Ja też chcę takie ciasto. Jak ty to tam jadłaś? Daj mi trochę. Trzymaj. <laughs> Haha, uwierzyłaś w to? Chciwuska, nie to nie. Patrz, co potrafię. Um. Wow. O rany, co się dzieje? Twoja szyja urosła. Wow, jak tu fajnie. Słyszałaś ten dźwięk? Zamknęli nas tu. Pomocy! Tknęłyśmy tutaj. Patrz, co tam jest. Jakieś sejfy. Może tam będzie gdzieś klucz. Tylko gdzie go znaleźć? Nie wiem. Hmm. Wow, patrz, coś się pojawiło. Pudło z rysunkiem klucza. Musi być w środku. To pudło jest różowe, tak jak ja. Więc to ja muszę zacząć. Mam nadzieję, że nie ma tam niczego obrzydliwego. Przypomina mi piasek w dotyku. Co to jest? O nie! To robaki! Tylko nie to, fu! Nie chcę już wkładać tam rąk. Widziałaś, co tam było? Robale! Dobra, dla naszej wolności zdobędę ten klucz. No i gdzie on jest? Znalazłam go! Pospieszmy się, otwórzmy sejf i wynośmy się stąd. Okej. Co będzie w środku? O mamusiu! Ciasto? Naprawdę? Nie ma klucza. Trudno, przynajmniej było smacznie. Mmm, jaki pyszny. O jacie, patrz, jest kolejne pudło. Teraz jest niebieskie. Christy, sprawdzisz to? No dobra, teraz moja kolej. Mam nadzieję, że nie ma tam żadnych robaków. Uuu, tu jest coś dziwnego. Jakieś kuleczki? Ojej, co tam jest? A, to nic strasznego. Mogę się uspokoić. Mam i kluczyk. Udało mi się go szybko znaleźć, zobacz.
Oh.
No to otwieraj sejf. Na pewno będzie w środku kluczyk. Okej, no i gdzie on jest? Co to? <laughs> Jestem pokryta niebieskim proszkiem.
Jestem cała brudna. Czemu się śmiejesz? Też chcesz być niebieska? Pasuje ci. Nie ma mowy, lubię tylko różowy. Ciekawe, co teraz mnie czeka w pudle. Tu jest coś dziwnego. Co to może być? O nie, to kurze łapki! Co za ohyda! Przepraszam, Phoebe, nie chciałam. Lepiej wyjmę klucz, bo zostaniemy tu na zawsze. O, oto i on. No w końcu. Phoebe, spójrz! Ten śliczny różowy kluczyk nas stąd uwolni. Co czeka na mnie w środku? O nie, co to za obrzydliwość? Jestem pokryta jakąś pianką. Fuj! <laughs> To jest takie zabawne. Zobacz, nowe pudełko. Teraz moja kolej, żeby nas stąd wydostać. Moje ręce są szczęśliwsze niż twoje, więc zdecydowanie nas stąd uwolnię. Jest tu coś dziwnego. Co to może być? To obrzydliwe. Przypomina mi niebieskie smarki. Dobra, do roboty. Chyba znalazłam kluczyk. Spadajcie stąd, smarki. A oto i on. Zobacz. Na pewno pasuje do niebieskiego sejfu. Co jest w środku? Hmm, jakaś lina? Pociągnę za nią. Co się na mnie wylewa? Jakaś niebieska farba. Masakra! Nie lubię niebieskiego. Co? To z twojego sejfu. Nie no, nie podoba mi się to. Dlaczego ty otworzyłaś sejf, a to ja cierpię? Przestań! Mam tego dosyć. A ja myślę, że to całkiem zabawne. Niebieski ci pasuje. Zobacz, jest różowy sejf. Znajdź kluczyk. Dobrze, że jestem już czysta. Zaraz go wyciągnę. Co to jest? Jakieś pudełko? Chyba z galaretki czy coś. Muszę to jakoś rozerwać. Zaraz wyjmę kluczyk. Oto i on. Czas otworzyć kolejny sejf. W środku na pewno jest klucz do wyjścia. Sprawdźmy to. O jacie, czy to blaster? Ma coś w środku. Super. Phoebe, to za niebieską farbę. Christy, przestań, jestem cała mokra. A masz. O, nowe pudełko. Niebieskie. No dobra, dobra, już idę po ten kluczyk. Jestem znowu sucha. Co jest w środku? O mamusiu. Dobra, muszę się opanować. Co to może być? Coś lepkiego i oślizgłego. To oko! Chociaż jest żelkowe. Jest całkiem pyszne. I ma w środku nadzienie. Muszę szybko znaleźć kluczyk. Jest! Udało mi się.
Zaraz otworzę kolejny sejf Christy. Co tam mamy? O nie! Christy, muszę odpocząć. To straszne! Wszystko w porządku? Weź się w garść. Wstawaj! Wszystko okej. O, nowe pudło! Teraz ja. Już się niczego nie boję. Co to może być? Okej, coś dziwnego. Muszę to sprawdzić. O, to różowe cukierki! Super, zjem sobie. Jestem taka głodna. Są pyszne, na pewno znajdę kluczyk. Ale najpierw zjem wszystkie cukierasy. Tak, żeby miska była pusta. Chcę więcej i więcej. Och, to była prawdziwa uczta. Jest i kluczyk. W końcu udało mi się. Zobacz, Phoebe. Zaraz otworzę sejf. Odsuń się. Dziękuję. Co tu na mnie czeka? Lody! Wspaniale! Najpierw cukierki, teraz lody. Odlot! Co? Phoebe, nie podzielę się z tobą. To różowe lody i są tylko dla mnie. Musiałam zjeść całą miskę cukierków, żeby dostać te lody. Więc tylko ja je będę jadła. Phoebe, przestań się ślinić i otwórz pudełko. Okej, może w środku będzie coś smacznego i też będę mogła to zjeść. Nie rozumiem. To jest coś dziwnego. To piasek czy co? Gdzie jest kluczyk? O, mam! Nareszcie. Jestem już w tym profesjonalistką. A teraz spróbujmy otworzyć sejf. Co jest w środku? Wow, Coca-Cola! Jest taka niezwykła i pyszna. Chcesz trochę? Nie podzielę się z tobą. Nawet nie pytaj, ty nie podzieliłaś się lodami. Nawet nie proś. No proszę. Nie ma mowy, jest moja. O, tam jest jeszcze jedno pudło. Na pewno musi być tu klucz do ostatniego sejfu. Zaraz go zdobędę. Co to jest? W dotyku jak galaretka z uszami? O jacie, to gigantyczny żelkowy miś. Dziwne, a gdzie kluczyk? Na pewno jest gdzieś tutaj. Mam! Phoebe, udało mi się znaleźć ostatni kluczyk dla nas. W tym sejfie na pewno będzie kluczyk do wyjścia. I jest! Hurra! Wiedziałam, że uda mi się stąd nas wydostać. Otwórzmy kraty. Szybciutko! Udało nam się! Kluczyk musi pasować do tego zamku. Hurra! Wynośmy się stąd! Pielęgniarka chyba tu nie idzie, nie widzę. W takim razie czas na coś pysznego do jedzenia. Co? Skąd masz te smakołyki? Nie poszłabym do szpitala bez nich. Ktoś idzie. Nie mam czasu. Włożę to w gips.
No, no, Tina, potrzebujesz odpoczynku, a ciągle się kręcisz. Co tam chowasz? I czemu masz czekoladę na buzi? Pokaż. Tina, nie pozwalamy na słodycze w szpitalu. Zabieram to wszystko. Czekaj, nie rób tego. Przynajmniej zostaw jednego z tych smakołyków. To straszne. Chwila, schowałam coś w gipsie. O tak, pachnie wspaniale. Właśnie tego mi brakowało. Ale to wszystko, co mam. To problem, który trzeba rozwiązać i wiem, jak to zrobić. Wyślę wiadomość do mojego brata. O, ktoś do mnie napisał. To moja siostra ze szpitala. O rany, skończyły jej się słodycze, to straszne. Muszę jej natychmiast pomóc. Wezmę wszystkie moje ulubione smakołyki i lecę do szpitala. Powinno się udać. Spróbuję po prostu przejść. Ej, co się dzieje? Nie pozwalamy na słodycze w szpitalu. No dobra. O, dzień dobry. Podsunęłaś mi genialny pomysł. Serio? Nawet jej nie sprawdza. Puściła ją. Dobra, czyli muszę zajść w ciążę. Ale ponieważ jestem chłopakiem, jedynym sposobem na ciążę są słodycze ukryte pod moją bluzą. Żeby wyglądać bardziej wiarygodnie, założę perukę. Będę blondynką. A teraz pomalujemy trochę usta. Świetnie. Muszę tylko włożyć plecak pod bluzę i lecimy do siostry. Gotowe! Mamy to! Wow, to już druga kobieta w ciąży w ciągu godziny. Mogę posłuchać twojego brzuszka? Nie! Zaczynam rodzić! Muszę natychmiast iść do lekarza! Tylko nie na mojej zmianie, przechodź! Ciężko się biega z takim brzuchem. O, Tina, cześć! Przyszedłem się z tobą zobaczyć. Nie poznajesz mnie? Na pewno się znamy? Miałem świetny plan. Tina, to ja, twój brat Oskar. A teraz mnie poznajesz? Przyniosłem ci trochę smakołyków. Proszę! Jestem sąsiadką Tiny. Poczęstuj mnie, proszę. Ja też chcę trochę słodyczy. Co się z tobą dzieje, Julie? Ona też chce jakieś smakołyki. Oczywiście, że się z tobą podzielimy. Częstuj się. Możesz włożyć mi to do ust? To tu idzie ze smakołykami. Oddaj mi to. No dalej. Albo stąd zjeżdżaj. O matko, kto to? Co się stało? Potrącił mnie pociąg!
O rany! Natychmiast zawieźcie go na operację! Jest taki młody, a już ma tyle problemów zdrowotnych. Żadnych słodyczy! Co za dzień! Co? To mój brat Oskar! Co mu się stało? Powiedzcie mi, czy on żyje! Przykro mi, ale jest w słodkiej śpiączce. Ale jak to? Słodka śpiączka? Nie mogliście wymyśleć czegoś ciekawszego? Tina, przyniosłem ci trochę smakołyków. To był żart, ale inaczej by mnie tu nie wpuścili. Zjedzmy to razem. Dajcie mi trochę! Jestem tutaj! To jest niesamowite! Zgadza się, braciszku. Łap to, Julie! Oj, przepraszam. Słodycze naprawdę uderzyły Julie do głowy. Mam tego dosyć. Ile razy mam powtarzać, nie wolno wchodzić ze słodyczami. Oddaj mi to. Jestem w tym świetna. Zabrałam im wszystkie smakołyki. Wracam do pracy. Uwielbiam mój strój pielęgniarki, wyglądam w nim rewelacyjnie. No właśnie, ona jest pielęgniarką. W takim razie mam świetny plan, jak przemycić słodycze. Będę udawał pielęgniarza. Nie zapominajmy o groźnej minie. Przykro mi, kolego, ale tego nie wniesiesz. Kim jesteś? Nowy pielęgniarz? Na moje zastępstwo? No okej, ale mam cię na oku. W końcu poszła, a ja biorę to pudło smakołyków i idę do mojej siostry. Uwielbiam żelkowe robaczki, pyszka. To tu jest słodycze. Tina, znowu to robisz? Dlatego przyniosłem ci więcej smakołyków. Cześć, siostrzyczko. Braciszku, to naprawdę ty? Umieram z głodu. A ja? Nie zapominajcie o mnie! Oskar, zapomniałeś przywitać się z Julie. Cześć, Julie! Jemy tu sobie słodycze! Witam, kolego! Wiedziałam, że tacy jak ty nie mogą pracować w tym szpitalu. Wynoś się stąd! Nie chcę cię więcej widzieć! Głowa mi pęka, to okropne. Kurczę, znowu tu jest. Jak mam przemycić te smakołyki? No właśnie, to świetny powód, by spróbować swoich sił jako lekarz. Jeszcze nie wybrałem zawodu, więc powinienem sprawdzić się w roli lekarza. Biały fartuch nieźle na mnie leży. Przydadzą się też okulary, żeby wyglądać elegancko i identyfikator. Mamy to, idę! O, dzień dobry, doktorze. Potrzebuję pomocy. Głowa boli mnie jak nie wiem co. Proszę to sprawdzić. Aj! Poproszę o tabletkę przeciwbólową. E, rzeczywiście, co? Chcesz tabletkę? W porządku, poszukajmy czegoś. Chociaż mam tu same smakołyki.
Może to zadziała? Niech będą skitelsy. Proszę. Dziękuję, doktorze. Chyba się udało. Muszę stąd spadać. A dlaczego tabletka jest taka słodka i przypomina mi skitelsy? To naprawdę skitelsy. O, co? Serio? E, już wychodzę. Oj, głowa nadal mnie boli. Żadnych smakołyków. Czy ona śpi? Będę udawać emeryta, wtedy na pewno mnie przepuści. Dobrze wyglądam? W porządku, jedziemy. Kto tu jest? Czemu tak hałasujecie? Kim ty jesteś? Muszę cię sprawdzić pod kątem słodyczy. Widzę, że jesteś bardzo chory. Oczywiście idź jak najszybciej do lekarza. Już na ciebie czeka. Dziękuję. A co to takiego? To tego dziadka? Wstać! Mam tego dosyć! Macie tu słodycze? Podrzucili mi! Wynocha z mojego oddziału. Już jadę. Pomogę ci. O, ty możesz chodzić. Spadaj mi stąd. Mam dziś taki ciężki dzień. Co to za blask? Czy to tego faceta? Witam, ślicznotko. Muszę odwiedzić moją siostrę. Jestem tu w trasie koncertowej. Wow, to takie fajne. Dziękuję za piosenkę. Co, ja? Zaśpiewać? Jestem zwykłą pielęgniarką. Co mam śpiewać? Po prostu spróbuj. W porządku. La, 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 la. To najlepsze, co słyszałem. Zasługujesz na różę. Muszę iść do siostry, okej? Pa! Dobrze, zadzwoń do mnie.
Bye bye.
Pa! Ten głupi gips tak mnie wkurza. A co to za klaun? A jestem świetnym artystą i twoim ulubionym bratem Oskarem. Po raz kolejny udało mi się przemycić dla ciebie smakołyki dzięki moim genialnym pomysłom. Fajnie, co? Spójrz na to, siostrzyczko. Częstuj się! Hurra! Nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Zaczynam! A teraz zaśpiewamy mój najnowszy hit. Tina, zaczynaj! A teraz ty! Ty też, koleżanko! Niesamowicie! Cudownie, teraz wszyscy razem! O tak, o tak!
Przepuść mnie. Ile razy mam to powtarzać? Żadnych słodyczy. Nie widzisz tabliczek? Nie wolno. Muszę coś wymyślić i już mam pomysł. Będę udawał, że mam złamaną rękę, ale tak naprawdę w sztucznej ręce będą słodycze. To genialne, na pewno mnie nie przyłapie. O, moja ręka, moja ręka boli. Stój, powiedz mi szczerze, czy masz tam słodycze? Może tutaj? Oj, przepraszam, przechodź.
Okay.
Dziękuję. Oskar, co ci się stało? To boli. Chyba złamałem rękę. Nie czuję palców. Oj, przepraszam, Julie. Czemu tu tak leżysz? Mam dla was niespodziankę. To był żart! Nic mi nie jest, tylko przemyciłem cukierki w gipsie. Tak, wiem, jestem geniuszem. Daj mi te cukierki. I mnie! O tak, to niesamowite. W końcu ja dostałam coś słodkiego. Super!